Cześć, witajcie w nowym filmie. Myślałam, że wyjdzie słońce, niestety jest burza, pochmurnie, zaraz będzie lało, więc liczyłam na odrobinę naturalnego oświetlenia. Może jeszcze za chwilę wyjdzie słońce. Przed chwilą dosłownie na chwileczkę się pokazało, ale teraz już wygląda na to, że zaraz będzie lało. Trudno, mam nadzieję, że wyjdzie jeszcze na chwilę potem słońce w trakcie filmu, ale jeżeli nie, no to trudno. Dzisiaj przetestujemy sobie trzy nowości. Przede wszystkim kontynuujemy testy pudrów i przyszedł mój wyczekany puder. Jego możecie dostać na Cult Beauty i to jest Kosas Cloud Set Baked Setting and Smoothing Powder. Kolejny puder wypiekany, puder z marki Kosas, która ostatnio robi furorę w ogóle na zagranicznym YouTubie, ale też na Instagramie. Bardzo podoba mi się kierunek, w którym idą teraz z opakowaniami. Są naprawdę prześliczne. To jest puder, też w bardzo podobnym kompakcie, ale w zielonym odcieniu mają bronzer, który też bardzo chciałabym przetestować. Ja go mam w odcieniu Breezy i to jest kolejny puder do naszych testów w poszukiwaniu najlepszego pudru wygładzającego, ale niewidocznego na twarzy. Ale zanim to dzisiaj przetestujemy również nowy podkład tint do twarzy z marki Make Up For Ever i to jest podkład Watertone Foundation. Ja miałam możliwość zamówienia sobie tutaj w Malezji, w ogóle jest to super, nie wiem, czy macie też coś takiego w Polsce, dajcie mi znać, ale mi na Instagramie bądź na Facebooku co jakiś czas wyskakują reklamy, że można sobie po prostu zamówić za darmo bądź za jakąś naprawdę minimalną opłatą, z darmową wysyłką, bądź czasem tylko właśnie trzeba zapłacić za wysyłkę, próbki, miniatury nowych produktów. W ten sposób mogłam przetestować podkład Armani Power Fabric, test tego podkładu macie na moim kanale. Ostatnio też zamówiłam sobie nowy filtr przeciwsłoneczny z Clarensa i właśnie wyskoczyła mi możliwość zamówienia sobie miniatur, takich próbek, które mają wystarczyć na 10 dni, na 10 zastosowań właśnie najnowszego lekkiego podkładu z Make Up For Ever, a ja tym bardziej chciałam go przetestować. Ja naprawdę chciałam go przetestować, więc jak wyskoczyła mi możliwość zamówienia próbek, dla mnie to było coś idealnego. Chciałam go przetestować, bo on jest bardzo porównywalny do tego nowego tintu z Fenty, który, wiecie, skradł moje serce i używam go cały czas, więc chciałabym od razu Wam powiedzieć, jak one mają się do siebie, porównać jeden do drugiego. I ostatnią rzeczą do przetestowania to będzie nowa maskara z Revlonu So Fierce. Kupiłam ją dlatego, że obserwuję bardzo fajną dziewczynę na Instagramie, Glitter Goblin, i ona ją bardzo polecała. Mówiła, że to jest jej nowa ulubiona maskara, ale okazało się, że ja kupiłam stacjonarnie w drogerii nie tą, co powinnam, ponieważ Revlon wypuścił dwie maskary So Fierce. Jedna jest taka właśnie czerwono-czarna, a druga jest w całym czerwonym opakowaniu. I Emily, właśnie Glitter Goblin, mówiła właśnie, że koniecznie poleca tę czerwoną, że testowała tę i ta jest taka sobie. No ale wiecie, rzęsy to jest bardzo sprawa indywidualna, może dla mnie to będzie jakiś hit. Poza tym ostatnio była promocja u nas w lokalnych drogeriach, minus 50% na makijaż i ja za nią zapłaciłam jakieś 20 zł na złotówki, więc Jak się nie sprawdzi, to nie będę bardzo płakać. Ja zamówiłam sobie ten tint z Make Up For Ever w odcieniu Y245. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jeżeli chodzi o kolor. Wiecie, że tint z Fenty najlepiej sprawdza mi się wklepując go gąbeczką. Też super metoda jest taka, żeby rozprowadzić go najpierw palcami i potem wtłoczyć gąbką. Natomiast ja nie zawsze chcę i mam ochotę brudzić sobie palców. Natomiast spróbujemy gąbką, zobaczymy, jak to się sprawdzi. Mam też przygotowany pędzel jakby co. Mam na sobie białe spodnie. Brawo ja. Nie wiem, czy nie zamówiłam sobie trochę za jasny kolor. Jest bardzo leciutki. Ciężko mi jest te słoiczki są takie szklane. Ciężko mi jest z nich wydostać. Przyniosę sobie patyczek, czekajcie. Pewno bardzo ładnie się wtapia gąbką. Wydaje mi się, że jest lżejszy jeszcze bardziej od tego z Fenty Beauty. Ja o nim sobie czytałam przed nagraniem i on jest podkładem takim bardzo na bazie wody, więc uważajcie z nakładaniem silikonowych baz i kremów z filtrem pod ten produkt, bo mogą się nie lubić. I faktycznie jak go nakładacie, to macie uczucie, o, już pada. Macie uczucie, jakbyście nakładali wodę. To jest coś takiego bardzo lekkiego. Trochę przypomina mi nawet Maca Face and Body, który notabene też teraz przeszedł reformulację, mają nowe odcienie. Niektórzy uważają, że formuła jest dokładnie taka sama, ale jest inne opakowanie, jest właśnie więcej kolorów i przypomina mi właśnie konsystencją ten produkt. I w ogóle jak teraz oglądam sobie YouTube'a i takie różne recenzje, takie najpopularniejsze tinty, jeżeli chodzi o taki rynek międzynarodowy, to właśnie w tym momencie na ten sezon jest to Fenty Eaze Drop, Watertone od Make Up For Ever oraz dużo osób właśnie testuje tą nową wersję Maca Face and Body. Dajcie mi znać, czy chcielibyście, żebym ją przetestowała. Najpierw bardzo chciałam, potem stwierdziłam, że nie ma sensu, bo widziałam dużo opinii, że to jest dokładnie to samo, tylko właśnie jest więcej odcieni i nowe opakowanie, a ja tę formułę znam, bardzo lubię. Natomiast nie czuję potrzeby kupowania kolejnej buteleczki, jeżeli ma to być dokładnie to samo. Nawet ten kolor się wtapia z moją skórą. Myślę, że nie będzie tragedii. Jest fajny, bo jest właśnie z tej kategorii Y, yellow. Ja mam na pewno więcej żółtych niż różowych tonów. Najbardziej zwykle mi pasują kolorystycznie odcienie neutralne. Ani nie bardzo żółte, ani nie bardzo różowe, ale jak W kolorystyce produktu żółty oznacza taki piaskowy, to zwykle jest ok. To ma być produkt z lekkim do średniego krycia i ma też dawać długotrwałe nawilżenie. I to mnie w nim też zaciekawiło, ponieważ Fenty stwierdzam, że on jest idealny dla skóry tłustej, mieszanej, ponieważ zostawia taki satynowy mat, zdrową, świeżo wyglądającą buzię, ale nie bardzo rozpromienioną, nie bardzo, bardzo połyskującą. I wiem, że w przypadku skór suchych u nie wszystkich się sprawdza, bo jest po prostu zbyt taki pudrowy. Dlatego ten Watertone to już widzę, że będzie coś innego, bo on daje bardziej mokre wykończenie i czuję właśnie tą taką wodnistość, czuję to nawilżenie na skórze. To jest bardzo przyjemne. Nawet taki daje efekt chłodzącego nawilżenia. Super. Dodatkowo, co mnie zaciekawiło czytając o tym produkcie, nałożę sobie w największe zaczerwienienia drugą warstwę, to to, że on ma być oporny na ścieranie pod wpływem maseczki, oporny na wysoką wilgotność, na pot i jest to w ogóle produkt wodoodporny, więc naprawdę super. Na lato, na ciepłe miesiące zawsze chętnie widzę coś takiego, no i zwłaszcza na obecne czasy, gdzie nosimy maseczki. Nie wiem jak u Was, ale u mnie wiele produktów totalnie się nie sprawdza w kontakcie z maseczką. Po prostu ściągając ją mam odbite czy to gumki, czy to tutaj wokół ust, wokół brody starty, bądź zważony podkład. Związane jest to też z tym, że mieszkam oczywiście w Malezji w wysokich temperaturach, więc moja skóra się niesamowicie poci pod taką maską, więc to jest na pewno ciężkie środowisko na makijaż. Ok, tak wygląda jedna warstwa sprowadzona na całej skórze, plus dodatkowo jeszcze druga, głównie na strefie T, w największych zaczerwienieniach. Skóra bardzo mi się podoba, natomiast krycie jest delikatne. Nie nazwałabym go lekkim w stronę średniego, raczej nazwałabym go lekkim. Wydaje mi się, że Fenty daje odrobinę większe krycie, troszeczkę bardziej satynowy efekt. Na pewno daje większy efekt blurowania, wygładzania porów. To jest jego taki główny plusik. Natomiast tutaj widzę... Wow. Natomiast tutaj widzę ogromny potencjał. Naprawdę czuję to nawilżenie. Skóra jest w niezwykłym komforcie. Dla skóry suchej, jeżeli nie sprawdził się Wam tint Fenty, może to być naprawdę super zamiennik. Tylko, tak jak mówię, liczcie się z tym, że to jest naprawdę moim zdaniem lekkie krycie. Mi pojedyncze jakieś niedoskonałości bądź plamki po niedoskonałościach wciąż przebijają, ale od tego jest korektor. Ja bardzo mocno preferuję takie lekkie bądź średnie krycie na całości, plus punktowo wprowadzony korektor w takich bardziej trudnych, newralgicznych miejscach. Wtedy macie efekt ogólnie lekko wyglądającej skóry, skóra wasza wciąż przebija, wygląda świeżo, nie macie maski. No ale to, co ma być zakryte, jest też zakryte korektorem. I słuchajcie, wydaje mi się, że fajnie sobie zamówiłam kolor z tych próbek. Bardzo się cieszę, że będę miała w teorii, ale myślę, że spokojnie tutaj te dwa słoiczki wystarczą mi na 10 użyć, więc będę mogła Was informować oczywiście też na Insta Stories, jak to zawsze robię, jak produkt mi się sprawdza. Póki co, porównując go do produktu Fenty, wydaje mi się, że to będzie coś bardziej nawilżającego, z mniejszym kryciem i nawet powiedziałabym, że troszeczkę bardziej świetlistego, chociaż też nie uważam, że ten produkt jest jakoś bardzo, bardzo rozświetlający. Jest taki efekt nawilżonej, mokrej skóry. Nałożę teraz korektor Pat McGrath w miejsca, które tego wymagają. O, już mi w brzuchu burczy. A, w ogóle słyszałam dobrą wiadomość, że Pat McGrath, cała kolekcja już wchodzi do... Cała kolekcja, cała linia wchodzi do polskiej Sephory, więc super, ponieważ jednym z pudrów, które testowaliśmy właśnie w naszym wielkim teście nowych pudrów wygładzających, chociaż nie tylko takich nowych, jest puder Pat McGrath, jak wiecie, od niego zaczęliśmy. Teraz używam korektora, bardzo go lubię. Dajcie mi znać, czy planujecie jakieś zakupy od Pat, jak już będzie w Sephorach. Wiem, że będzie w dwóch Sephorach stacjonarnych, no i będzie oczywiście online. Ok, przejdźmy teraz do pudru. To jest kolejny puder, który ma wygładzać widoczność porów, który ma niwelować widoczność linii zmarszczek. Jest to puder wypiekany, ma być lekki, niewyczuwalny, dawać, oni opisują to jako anielską twarz. Ma być to efekt pudru sypkiego, ale bez tego całego bałaganu, w sprasowanej formie. Muszę Wam przyznać, że to opakowanie bardzo mi się spodobało. Jest takie dość solidne, ale przez to no naprawdę super się prezentuje. Liliowe odcienie opakowania. Ja mam go w odcieniu Breezy i jestem bardzo, bardzo ciekawa. Spróbuję dziś takiego większego, puchatego pędzla. Już widzę, że nie polubił się on z korektorem pod oczy Pat McGrath. Słuchajcie, ja o nim słyszałam same dobre rzeczy, tak przepięknie wygładza skórę, że pory stają się zupełnie niewidoczne, że jest leciutki, a widzę, że pod oczami no na pewno nie będzie to idealny produkt do tej strefy, bo korektor mi totalnie zważył, zrobiło mi się ciastko pod oczami. Ogólnie na twarzy wygląda bardzo ładnie, ponieważ jego właściwości mają być takie, że ma matowić skórę, kontrolować wydzielanie sebum. On w ogóle ma w sobie składniki, takie naturalne ekstrakty, które mają poprawiać wygląd skóry wraz z czasem, więc on jest nasączony pielęgnacją i właśnie jednym ze składników jest ekstrakt z bambusa, który ma też właśnie z czasem regulować nadprodukcję sebum w skórze. Ja wiecie, no nie liczę jakoś nie wiadomo jak na pielęgnację, która jest zawarta w pudrze czy w produkcie do makijażu, jednak wiecie, używam swoich produktów do pielęgnacji i tutaj głównie na nich polegam, ale bardzo fajnie. Natomiast to, co o nim mówi producent, to właśnie to, że produkt ma matowić w taki sposób, że nie ściąga takiego naturalnego, całościowego blasku ze skóry, ale jednak buzia jest ładnie utrwalona, zmatowiona i to faktycznie widzę. Na pewno jest bardziej zmatowiona buzia niż w przypadku pudru Dior Backstage. Tamten, jak wiecie, przepięknie zmiękczał skórę, Dawał wygładzony, taki ogólny, rozświetlony, plumpy efekt, ale skóra szybko się po nim wybłyszczała i raczej nie regulował wydzielania sebum. Bardzo podoba mi się na czole, bardzo podoba mi się na porach, bardzo podoba mi się na brodzie, natomiast pod oczami wygląda brzydko. Zwłaszcza teraz, mając już produkty w swoim arsenale i znając takie produkty, które przepięknie wygładzają linię pod oczami i nie ważą korektora, no to tutaj minus ogromny. Oczywiście ja będę dalej testować go również w strefie pod oczami w kolejnych dniach, natomiast z innymi korektorami, żeby dać Wam taką całościową później opinię, bo jak wiecie, na koniec po przetestowaniu wszystkich pudrów robimy film podsumowujący, natomiast z korektorem Pat McGrath nie. No i też oczywiście zwróćcie uwagę na to, że dziś może nie tak idealnie, no ale chciałam przetestować kilka nowości. Testuję nowy podkład i nowy puder, więc tak jak zwykle zapraszam Was do śledzenia mnie na Instagramie. Będę w kolejnych dniach testować inne kombinacje, puder z innym podkładem, podkład z innymi pudrami i będę dawać Wam znać, jakie kombinacje się najlepiej sprawdzają, co z czym najlepiej wygląda i no, jak ogólnie sprawdzają mi się te produkty. A teraz dokończę resztę makijażu i jak przyjdzie czas na maskarę, to połączę się z Wami ponownie. Jestem z Wami z powrotem. Szybko może przelecę produkty, które użyłam do wykończenia makijażu. Jakby Was coś zaciekawiło. Na ustach mam konturówkę Pillow Talk od Charlotte Tilbury razem z pomadką Pillow Talk, natomiast tą w wersji Superstar Lips w takim bardziej podłużnym opakowaniu oraz błyszczyk Fenty Sweet Mouth. Na oczach trochę lawendowy moment pod kolor koszuli. Się zainspirowałam. Jest to paleta Kaleidos Lunar Lavender. Na pewno ją widzieliście na moim Instagramie, jeżeli mnie tam śledzicie. Pojawił się makijaż właśnie z tą paletą. Przepiękna, przepiękna, przepiękna. Jeżeli macie obsesję na punkcie koloru lawendowego, jak ja. Ja nienawidziłam koloru, wciąż raczej nie jestem fanką, to jest mój najmniej ulubiony kolor fioletowy, tak ogólnie, ale zrobiłam wyjątek dla liliowego i od jakichś 2 sezonów bardzo, bardzo lubię. Na policzkach bronzer Catrice Mineral Bronzer. Wiecie, że go bardzo, bardzo lubię. Najlepszy bronzer drogeryjny, który mam w tym momencie w swojej kolekcji. Wyciągnęłam ze swoich czeluści kolekcji róż Benefitu, którego nie używałam bardzo, bardzo długo. I to jest Hervana, tak prezentuje się w środku takie różowo-fioletowe odcienie i to mam właśnie dzisiaj na policzkach razem z paletą rozświetlaczy Dior Backstage w odcieniu 004 Rose Gold. Oczywiście testowaliśmy produkty Dior Backstage ostatnio na moim kanale. Jeżeli widzieliście ten film, to widzieliście i tę paletę. I dzisiaj właśnie nałożyłam ten odcień tutaj. On jest taki różowo-świetlisto, właśnie taki trochę fiołkowy. Mam wrażenie, że odbija światło na taki liliowo-różowy odcień. Nie aż tak różowy jak ten tutaj, ale właśnie coś takiego Perlisto-różowego, bardzo ładny. I możemy przechodzić do maskary, tylko najpierw sobie podkręcę rzęsy zalotką. Dajcie mi znać, czy używacie maskar Revlonu. Ja bardzo lubię tę taką kolekcję, nie wiem, czy ją kojarzycie, ona ma zatyczki w różnych kolorach, chyba czerwony, zielony, fioletowy. Ta właśnie z fioletową zatyczką jest super i moja mama bardzo przypada za tymi maskarami właśnie z Revlonu, a to jest jakaś nowość robiona we Włoszech, szczoteczka silikonowa. Tak się prezentuje, ząbki silikonowe, więc od razu mówię dla fanów szczoteczek silikonowych. Ja szczoteczki silikonowe lubię za to, że one zazwyczaj bardzo ładnie rozdzielają rzęsy i je super wydłużają. Ale przez to, że mają właśnie takie ząbki, to super odseparowują włosek od włoska. Ładny, naturalny efekt rozdzielonych, wydłużonych rzęs. Objętości dużo nie ma. No nie wiem, czy przebije moją maskarę drogeryjną L'Oreal Lash Paradise. To jest moja absolutnie numer 1 maskara w ogóle chyba, jeżeli chodzi o maskary, czy to z wysokiej półki, czy z niskiej, ale na pewno na 100%, jeżeli chodzi o maskary drogeryjne. O, ładnie dociera do krótkich dolnych rzęs w wewnętrznym kąciku. Tak wygląda maskara. Dajcie mi znać. Nie wiem, czy to będzie moja ulubiona maskara. Na pewno trzeba uważać z tymi silikonowymi ząbkami, ponieważ zauważyłam, że one są takie dość solidne, grube i jak się nimi trzaśnie w oko, to auć, może zaboleć. Oczywiście to jest pierwsze otwarcie maskary, pierwsze użycie. Najczęściej z maskarami jest tak, że wraz jak zaczynają wysychać, to stają się lepsze, chociaż w przypadku maskary L'Oreal Voluminous Lash Paradise, tej, o której przed chwilą wspomniałam, tak nie jest. Ona jest wspaniała już od pierwszego użycia i taka idealna, natomiast przez to, że ona już jest taka lekko sucha od początku, to nie wystarcza na bardzo długo, ponieważ zaczyna wysychać coraz bardziej, coraz bardziej i potem szybko już nie nadaje się do użycia. Tutaj nie zauważyłam, żeby ta maskara była jakoś bardzo mokra, ale też ten efekt jest ładny, ale taki okej. Ładne rozdzielenie, wydłużenie jest w porządku, chociaż nie jest jakoś super spektakularne. Znam maskary, które lepiej wydłużają i nie ma za bardzo pogrubienia. Może ewentualnie takie optyczne zagęszczenie, że ich wydaje się więcej, ale na pewno rzęsy nie są jakoś bardzo pogrubione. Bardzo ładnie wygląda na dolnych rzęsach, to muszę jej przyznać. No i spójrzcie też na cały makijaż, ponieważ makijaż mamy skończony. Słuchajcie, na całej twarzy ten puder moim zdaniem wygląda bardzo ładnie. Przepięknie wygładził skórę, bardzo ładnie ją zmatowił, ale ona wciąż wygląda naturalnie. Pod oczami wklepałam sobie trochę go tak palcem i trochę wygląda to lepiej niż wcześniej, chociaż wciąż uważam, że pod oczami nie jest idealny na pewno i wydaje mi się, że trochę zjadł mi korektora.
i przebijają mi w tym momencie już wszystkie sińce. No, dajcie mi znać, co Wy myślicie o tym pudrze na ten moment, patrząc na moją skórę. Jeżeli chodzi o podkład Watertone Foundation od Make Up For Ever, to słuchajcie, myślę, że tak jak mówiłam wcześniej, jeżeli skórą suchą nie sprawdził się tint z Fenty, to ten Watertone z Make Up For Ever może być super. Ja mam takie uczucie na twarzy, jakby moja skóra dostała szklanki nawilżenia, jakby wypiła po prostu szklankę wody i jest taka wypełniona, mięciutka, nawilżona, schłodzona. To jest naprawdę bardzo komfortowe uczucie, w ogóle nie jest ściągnięta. To wykończenie, pomimo tego, że nie wygładza porów tak jak tint z Fenty, to ogólnie wydaje mi się, że buzia jest wygładzona i taka lekko ulepszona. Jest bardziej świetliste wykończenie niż w przypadku Fenty. Mniejsze krycie, to jest naprawdę taki leciutki, wodnisty, wodnisty tint, bardzo płynny. W konsystencji jest też bardziej wodnisty niż tint Fenty. Tint Fenty, jeżeli spojrzycie na konsystencję, jest troszkę bardziej zbity, ale bardzo mi się podoba i podoba mi się kombinacja pudru Kosas oraz tintu Make Up For Ever. Oczywiście, tak jak Wam mówiłam, miałam go w takich malutkich próbkach, więc jestem podekscytowana. Dam Wam znać oczywiście na koniec dnia, jak produkty się sprawdziły. W opisie na dole przeczytacie też update. Znowu zapraszam Was na Instagram. Tam będziemy też testować sobie w kolejnych dniach na Insta Stories te produkty dalej. A na dziś to już jest wszystko. Dajcie mi znać, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych filmach na YouTubie poza testami pudrów. Zapraszam Was do zostawiania również kciuków w górę, jak i do subskrypcji mojego kanału. To bardzo pomaga twórcom się rozwijać. I pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!